Południe Albanii to nie miejsce dla nas. Jesteśmy na Ksamil, idziemy deptakiem. Jest chyba plus milion. Jak jeszcze się trochę cienia znajdzie, to jeszcze da się w miarę wytrzymać. Ale tak, jak na godzinę 10:30, 11, jest po prostu jakaś masakra. Ogólnie pełno Polaków. Naprawdę pełno. Co chwilę gdzieś jakieś polskie głosy, co chwilę jakieś rejestracje. Próbujemy się stąd wydostać, jedziemy na północ. Na północy jest miejscowość Gjipe, gdzie jest bar dla offroadowców. Może uda się tam wjechać uazem, w końcu offroadówka. Na razie.
Bosi na ulicach świata, nadzy na ulicach świata, głodni na ulicach świata. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina, moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina, moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina.
Okej, idziemy na przypał. Podobno baza wojskowa jest niedostępna. Nie można tam wejść w ogóle.
Znaczy podobno jest pilnowana.
Zobaczymy jak bardzo. Trochę przypał, ale spróbujemy. Ale wygląda już stąd grubo. Podejście numer 1 zakończone na bramie wjazdowej. Zakaz zdjęć i wszystkiego innego. Ale ktoś tam na dole chodzi. I teraz pytanie, jak się tam dostali? Czy zeszli przez ten drut kolczasty? Czy po prostu przypłynęli tam jachtem, który stoi przy wejściu do bazy? Ogólnie próbujemy dostać się na plażę dla terenówek. Cholera wie, czy nam wyjdzie. Okej, na razie droga dla terenówek jest zamknięta. Jechał jakiś Niemiec sprinterem 4x4 i rozpierdzielił półośkę, znaczy wyrwał półośkę. W tej chwili czeka na części, no a my wzięliśmy swoje rzeczy, idziemy zobaczyć na dół. Najwyżej spróbujemy zjechać później, ale no droga wydaje się do zjechania. Nie wiem jak z podjechaniem, bo Jarek nawet ma pewne wątpliwości, ale tragedii nie ma. Idziemy.
Jak podejdziemy do tego mądrze, tak, jeśli podejdziemy do tego mądrze i spokojnie, to powinniśmy spokojnie w dwie strony bez problemu większego pojechać. Najważniejsze, żeby nie urwać napędu, wjeżdżając pod górkę, ani nie pociąć opon na kamieniach.
Bosi na ulicach świata, nadzy na ulicach świata, głodni na ulicach świata.
No okej. Sprinter wyjechał,
Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina, moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina, moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina.
więc zapinamy napędy i będziemy próbowali zjechać. Trzymajcie kciuki.
Zgroza i nie widać końca zgrozy. Zbrodnia i nie widać końca zbrodni. Wojna i nie widać końca wojny. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina, moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina, moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Zagubieni w dżungli miasta. Obojętność, ogień.